Cześć, siemanko, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z Farminga. Jak widzicie, gram na Bolusiowie. Będziemy zaraz brać prasę i będziemy jechać prasować trawę w snopki, no, że tak powiem. Najpierw sobie umyjemy stejera. Myj, umyj. Dobra, umyty. Teraz sobie otworzymy bramę. Dobra. I jedziemy podłączyć presę. Dobra. Jak widzicie, tutaj mam trochę słomy, ale to nic tam. Przynajmniej wyjdzie więcej snopków po prostu, bo słomy to się zamieni na siano i będziemy mieli więcej po prostu snopków. Włączymy sobie koguta. O, dobra. Jak widzicie, tutaj pola są zasiane, tam jeszcze ciągnik sieje. Tam chyba ten Wojtek sieje. Powiedziałem mu, żeby jechał zasiać tam pole, ponieważ no musimy trochę nadrobić tego zboża, ponieważ no dużo nie mamy go, a coś by się przydało sprzedać. Kasę muszę trochę odjąć, tak sobie zostawimy z milion. Coś pokupujemy jeszcze. O, pełny jest. I no, czekajcie, jak to teraz było? Rozładuj presę. Y. Bo w 15 zawsze było, że o, a teraz jest y. I mi się to właśnie myli. O, dobra. Widzicie błoto, ale przez błoto na razie nie będziemy przejeżdżać. Bo się zakopiemy. A ja nie mam nic, żeby nas wyciągnąć. Tam chyba mam taki jeden obciążnik, ale bym musiał go wypożyczyć. O, jak widzicie, dużo trawy wyjdzie. Bo już jest 90%. O, 100%. No jak widzicie, trochę mamy do roboty, trochę snopków wyjdzie. Nie wiem, czy mam maszynę do zbierania snopków, ale byśmy sobie kupili taką naczepę, co sama zbiera, ponieważ wyjdzie ich tutaj dużo, a my zanim byśmy je załadowali, to trochę by jednak, no, czasu zajęło to załadowanie tych wszystkich belek. Więc mi się tak wydaje, że kupimy sobie taką przyczepę samozbierającą. No i zobaczymy, ile ich tam wyjdzie. Już są 3 snopki. O.
Tak w ogóle to... Na przykład nie wiem, gdzie są na Bolusiowie właśnie kurcze kury. Bo jak szukałem, to nigdzie ich nie było widać, a pokazuje mi, że jajka są. A nie ma nigdzie kur, ich nie widać, więc nie wiem, no napiszcie w komentarzu, może ktoś z was wie, co się stało, może coś zbagowało się z mapą albo co, nie wiem. Już mamy 4 snopki. Tam jeszcze trzeba będzie jechać, a to zaraz pojedziemy. Minus 60 euro pensji. Aha, to pewnie tamten, ten Wojtek sobie pobiera pieniądze, że tak powiem. Kurczę, te drzewa. A je się da wyciąć. Może kiedyś je wytniemy. To co najmniej ze 3. O, mamy pełny. O, dobra. Jedziemy dalej. Ale w ogóle widzicie ten znaczek tej trawy w ogóle jakiś taki dziwny, nie? Zamiast siano to pokazuje jakąś, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Jakieś, nie wiem. Tak jak kiszonka, nie, kiszonka jest inna. Ale coś takiego, nie pamiętam, jak to się właśnie nazywa. O, zaraz będzie 100%. Ile już mamy? 5? 5 już mamy. O, to dużo. Nie myślałem, że aż tyle wyjdzie. Będzie szósty. Okej. Jak widzicie, wszystko robię z Stejerem, ponieważ no, Ursus jest trochę za mało do tej presy, a New Holland, no Wojtek ma, tak, i tam sieje. I by nie można było po prostu tym Ursusem, no, podłączyć, bo by było za mało mocy. A tak jest więcej mocy i raz, dwa to zbierzemy. No jak ładnie idzie. O, 100%, 100%, zapomniałem. Okej. Zamknij. Jedź, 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 jedź. O. Teraz tu jakoś to ominąć. O, udało się. Tutaj jeszcze trochę tego mamy. Musiało zostać. O. I tak sobie myślę, że w kolejnym odcinku W kolejnym odcinku, tak mi się wydaje, że jak Wojtek zasieje, byśmy tam potem zbierali, ale na następnym odcinku będziemy tutaj zbierać soję. I potem byśmy się wzięli tam, gdzie Wojtek sieje, zebrać, żeby były po prostu słoma. Byśmy porobili snopki, bo nie ma. I by trzeba było trochę... Aha, jeszcze... Chociaż może nie snopki, abyśmy zbierali tą przyczepą samozbierającą. Tak by było lepiej chyba, nie? Byśmy tak... No, chyba tak zrobimy. Samozbierającą kupimy i by było lepiej. Ile już mamy? 7 albo 8. Teraz będzie chyba 9. Mogłem tu jechać. Okej, 100%. To jest chyba 9. Jak się nie mylę. Ile tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. 9 jest, dobra. Raz będzie 10, więc to nawet dużo. Nie myślałem, że aż tyle wyjdzie. No ale jednak się uda. Nie wiem, czy będzie 10? Chyba nie. Zabraknie trochę. No, 70%. Tam wszystko zebrane. No ale dobra, mówi się trudno. Wyszło tyle, ile wyszło. Czyli mamy 9 snopków, tak? Tak, 9. Chyba. Dobra, jedziemy oddać presę. Prasę, presę. Właściwie kto jak woli. Tutaj to drzewo leży. Muszę napisać do tego, żeby sprzątnęli te drzewa, bo nikt się chyba za to nie weźmie. Trzeba chyba zadzwonić, ale to zobaczymy. <clears throat> Dobra. To teraz wjedziemy, odłożymy presę i zobaczymy w sklepie, czy można kupić tą przyczepę samozbierającą. Właściwie to nie wiem, czy ona będzie zbierać, ale zaraz się przekonamy. Dobra, to mamy.
Zaraz zobaczymy. Tylko gdzie to teraz będzie? Technologia Bell chyba. Coś mi się wydaje. Jest kocham. Transportu Bell to nie. A wywrotki? Też nie. Lawety? Chyba też nie. I różne? Dlaczego Fortschritt w różnych? Ciekawe. A może tu? W markach. Nie wiem, trzeba będzie tak przelecieć. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Czekajcie, tu, chociaż tu też nie, bo to są te. Nie ma. Sfiga drewna, to też nie. Tutaj też nie. To nie, to nie, to nie. Tutaj też nie. Też nie. Chociaż... No. Tutaj też nie. To nie, to nie. Kurczę, no gdzie to jest? Jaskin też nie, to nie. To nie, to nie. Tutaj też nie. Kurczę, no gdzie to jest? Lizard? Nie, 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 nie. Ciekawe. Tutaj też nie ma. Kurczę, no. Gdzie to może być? Tutaj też nie ma. Tu też nie. Tutaj nie. Tutaj też nie.
Nie ma tej przyczepy. A więc dobrze, zobaczymy technologia BL. Bo ja pamiętam, że zbierałem, tylko gdzie to jest, no. Tylko gdzie jest ta maszyna? Tu jest, o! Już myślałem, że chciałem tamtą przyczepę, bo tamtą łatwiej by było. Ale jest ta. Podjedziemy. Tylko czy teraz stąd wyjedziemy? Czy się uda? Dobra. Dobra, udało się. W takim razie jedziemy zebrać. Oj, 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 oj. Coś laguje. O ty. Przystanek ten jest za nisko. Nie może tak być. Zaraz zobaczymy, ile wyjdzie tych snopków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, tak jak mówiłem, 9 snopków. Czy bel? Jak kto woli. O. Dobra. No dalej. Jeszcze jedną rundę trzeba będzie zrobić. Dobra, a jedziemy je rozładować. Już chyba więcej nie ma. No, to 9 snopków wyszło. Myślałem, że mniej wyjdzie, ale udało się więcej. Coś mi laguje, ale nie wiem czemu. Coś tutaj chyba za dużo modów mam, będę musiał niektóre pousuwać. O, tam Zenek siedział. Zenek ma wolne. Pije piwko przy sklepie. Ma labę. Wagary. Nie poszedł do szkoły. Gdzie to wysypać? Tam nie wejdzie. Tutaj właściwie. Jak to teraz było? Rozładuj belę.
Gdzie tutaj? Tutaj tak równo ustawimy z tym. Tutaj kaczer stoi. Rozładuj. O, się nie obalą nawet. To dobrze. Jedziemy jeszcze tamtą jedną zebrać. Tutaj przez kiszonkę. O Jezu. Muszę obciąć tamte krzaki, bo... O, dobra. Siedzisz! Wstawaj do roboty! Zaraz przyjdzie i będzie wyzywał. Ja piję, mam wolne! Łe, łe, łe. Oj, Zenek. Artysta normalnie z tym piciem. Kiedyś jak się zabawił, to cała wieś go szukała. Kek. Dobra, jedziemy rozładować tą jedną belę. I będziemy kończyć ten odcinek. Trochę krótki dzisiaj. Ponieważ no... Może jeszcze później się pojawi. Ale zobaczę. No jedź dalej. Jeden snopek. Tutaj sobie jakoś rozładujemy. Ciekawe, czy się uda prosto. Żeby tylko tamte się nie obaliły. O, udało się. Dobrze, teraz kończymy. Zaraz będziemy kończyć. Pojedziemy jeszcze zawieźć na farmę. Tutaj jeszcze drzwi zamknę. Dalej co jest? O, dobra. Niech się złoży i jeszcze drzwi zamkniemy, żeby krowom nie było zimno. Coś nierówno się zamknęły. Będę musiał kiedy je naprawić. O, te się równo zamknęły. I te jeszcze. No już, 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 Mućka. Już, spokój. Jeszcze kiszonka została. 100%. Dobra. Teraz jakoś spróbujemy wyjechać tutaj. Nie wiem, czy się uda. Nie.
O, dobra, teraz się udało. Jedziemy odwieźć. Znaczy odwieźć, jedziemy na farmę. I jutro... Kurczę, wiedziałem, że zahaczę. I jutro prawdopodobnie będziemy soję tam zbierać, tutaj na tym polu. No, no, no. Masz rację, Zenek. Do roboty. Tutaj sobie będziemy zbierać soję jutro. Zbierzemy, potem zaoramy jeszcze tamte pola kukurydzy i tamto pojedziemy kosić to pszenicy, co chyba sieje, albo jęczmienia. Wojtek chyba już nawet skończył, ale nie wiem, muszę zobaczyć. I potem będziemy zbierać tam słomę. I tam trawa urośnie na łące. O Jezu, ale mnie zlagowało. Będziemy zbierać trawę na tamtej łące. I do krów, i słomę z tamtego pola. Ty. Tutaj posprzątane jest. To jak w ogóle kiedyś miało być te buraki przechowywane i chyba będą, ale to nie wiem, to zobaczę kiedy. Nie wiem, kiedy się uda, zobaczę. Ale chyba mi się wydaje, że tak za tydzień sobie byśmy mogli zrobić akcję buraki w przyszłym tygodniu. Niestety, ale ja już do szkoły będę chodził, bo mam ferie. Do końca tygodnia ferie i potem do szkoły znowu. Niestety. Potem do maja. Czy nie, bo w kwietniu jeszcze będzie wolne. Kurczę, dobra, w kwietniu będzie jeszcze wolne. I w kwietniu będzie wolne i... Bo jest Wielkanoc. Potem będę miał aparat zakładany na zęby. W kwietniu właśnie. O, się zwolnił. Tutaj nawrócimy mu. I potem dopiero w maju na wycieczkę jadę i czerwiec, i to zleci raz, dwa. I będzie po, no bo ile zostało? Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. 5 miesięcy. O, trochę mniej nawet, bo tak z 4, 4,5. Dobrze, moi drodzy.
Będziemy kończyć ten odcinek. Zapraszam Was oczywiście na inne odcinki z Rafta. Niestety wczoraj nagrałem Rafta, ale mikrofon się, nie wiem, odświeżył czy coś takiego. I niestety ale musiałem nagrać bez. Ale dzisiaj już działa wszystko, więc jeszcze nagram odcinka z Rafta. I potem jeszcze nagram, tak myślę, że z amerykańskiej mapy farminga. Miałem wczoraj wrzucić, ale OBS mi się zawiesił i kurczę właśnie nie mogłem, coś się stało z OBS-em, a dzisiaj już wszystko działa. Odświeżyłem OBS-a, mam nową aktualizację, chociaż nie wiem, czy była nowa. Nie wiem, tam pobrałem od nowa i wszystko mam. Dobrze, także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że będziecie go oglądać. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Po wbiciu 3000 subów będę nagrywał jakieś inne gry, zobaczymy. Może Rocket League'a i może coś jeszcze. Dobrze, także dziękuję Wam. Pa, pa.